Dzień dobry, tu Jolanta Wasilewska, Lepsza Strona Edukacji. Dzisiejsze wideo będzie przeznaczone dla tych nauczycieli, którzy w trakcie stażu zmieniają szkołę albo przedszkole czy placówkę, w której pracują. Oczywiście jest taka możliwość i pod warunkiem, że przerwa między jednym zatrudnieniem a drugim nie przekroczy 3 miesięcy. Czyli nawet jeśli ktoś jest zatrudniony do końca czerwca, a w następnej placówce będzie zatrudniony od 1 września, to i tak może kontynuować w niej staż, ale oczywiście te 2 miesiące, kiedy nie miał zatrudnienia, będzie przedłużało mu staż na ten stopień awansu zawodowego, na który aktualnie odbywa go. W pierwszej placówce, w której nauczyciel jest zatrudniony, w której rozpoczyna staż, składa plan rozwoju zawodowego. I nawet jeśli jest zatrudniony tylko na umowę na rok, to i tak pisze plan rozwoju na cały okres stażu, ponieważ ten plan będzie z nim wędrował od jednej szkoły do drugiej. Oczywiście, jeżeli potem w trakcie stażu zakończy się z jego zatrudnienie w jednej szkole i przejdzie do drugiej, to w tej drugiej może złożyć ten plan, który realizował dotychczas, ale też może zrobić aneks do tego planu rozwoju. Kiedy napisać aneks? Wtedy, kiedy ta specyfika nowej placówki będzie nieco inna. Kiedy na przykład będzie zatrudniony na trochę innym stanowisku. Często jest tak, że ktoś, kto pracował w przedszkolu, jest zatrudniony w edukacji wczesnoszkolnej, ewentualnie na świetlicy. Więc jeżeli charakter pracy się zmienia, to oczywiście jak najbardziej trzeba napisać aneks i dostosować ten plan do aktualnych obowiązków. Jak taki aneks napisać? Trzeba przeanalizować to, co macie w nim wpisane, jakie zadania, zastanowić się, czy nadal uda Wam się je zrealizować, ewentualnie pomyśleć, jakie nowe zadania będą stać przed Wami i te, które już są nieaktualne, których nie uda się zrealizować, usuwacie ze swojego planu, a dopisujecie te, które jakieś nowe, które będziecie musieli teraz realizować. Oczywiście te, które już były zrealizowane, zostają w Waszym planie. Taki plan albo aneks do planu składacie do nowego dyrektora, dołączacie go do wniosku o kontynuację stażu i teraz dyrektor ma prawo prosić Was o naniesienie zmian. I jeżeli poprosi Was o takie zmiany, to jesteście zobowiązani ich dokonać. Macie na to czas wyznaczony przez dyrektora nie krótszy niż 3 dni robocze. I ten nowy dyrektor zatwierdza Wasz nowy plan, który będziecie u niego realizować.
Jeśli chodzi o zakończenie stażu w danej placówce, to znaczy wtedy, kiedy kończy się Wam umowa. Bez względu na to, czy ta umowa jest do 30 czerwca, czy do 31 sierpnia, terminy zawsze są takie same. Są takie same jak wtedy, kiedy kończycie staż 31 maja. To znaczy, macie 7 dni na napisanie sprawozdania. Opiekun stażu ma 7 dni na napisanie projektu oceny dorobku zawodowego. Rada Rodziców ma 14 dni na wyrażenie opinii o Waszej pracy. Dyrektor ma 21 dni na napisanie oceny dorobku zawodowego za ten fragment stażu, który odbywaliście u niego. Od momentu to 21 dni płynie od momentu złożenia przez Was sprawozdania. I teraz nieważne, że na przykład kończycie staż 31 sierpnia i od 1 września już nie jesteście zatrudnieni w danej placówce. Dyrektor ma Wam wystawić tą ocenę dorobku i daty powinny być właśnie wrześniowe. Wy oczywiście możecie złożyć sprawozdanie już 1 września i wtedy dyrektor musi Wam napisać projekt oceny dorobku zawodowego do 28 września. Nieważne, że nie jesteście już zatrudnieni w tej placówce. Takie są terminy, które zawsze obowiązują bez względu na to, w którym momencie, z jaką datą zakończy się staż. Co w nowej placówce? Bo tak, skończyliście pracę w jednej 31 sierpnia, złożyliście na początku września sprawozdanie. No i teraz, czy możecie kontynuować staż w nowej placówce? Oczywiście. W zasadzie w przepisach, w karcie nauczyciela nie ma czegoś takiego jak kontynuacja stażu, tylko jest rozpoczęcie stażu w nowej placówce i ewentualnie zaliczenie poprzedniego okresu stażu w innej placówce przez aktualnego Waszego dyrektora. Ale w rzeczywistości to wygląda troszeczkę inaczej, więc nie będę się tak tutaj trzymała ściśle tego nazewnictwa, które jest w przepisach, bo życie weryfikuje to nieco, ale to wszystko oczywiście, o czym będę mówiła, jest zgodne z przepisami. Czyli rozpoczynacie 1 września pracę w nowej placówce. Składacie wniosek o odbywanie stażu w tej placówce. Do tego wniosku już dołączacie plan rozwoju zawodowego. Ten wasz, który macie od początku stażu, ewentualnie aneks, który dostosowaliście do nowej placówki.
I dyrektor nie może Wam odmówić kontynuacji tego stażu. Przyjmuje Wasze dokumenty, mimo że jeszcze nie ma oceny dorobku zawodowego z poprzedniego miejsca pracy. Zatwierdza Wam ten plan, ewentualnie prosi o naniesienie poprawek i rozpoczynacie staż w nowej placówce. W momencie, kiedy otrzymacie od poprzedniego dyrektora ocenę dorobku zawodowego i zaświadczenie o przebiegu stażu, składacie tą ocenę dorobku zawodowego i zaświadczenie od poprzedniego dyrektora do nowego i on zalicza Wam cały ten okres stażu odbyty w poprzedniej placówce. Jeszcze raz, żeby to było jasne. W pierwszej placówce, w której odbywacie staż, otrzymujecie ocenę dorobku zawodowego za okres odbytego stażu i dyrektor wydaje Wam zaświadczenie o przebiegu stażu w jego placówce, czyli na jakim stanowisku byliście zatrudnieni, czy były jakieś dłuższe zwolnienia, które ewentualnie przedłużą Wasz staż, kiedy został zatwierdzony plan rozwoju, kiedy zostało złożone sprawozdanie. Dyrektorzy wiedzą, co powinno być w tym zaświadczeniu, bo jest to zawarte w rozporządzeniu w sprawie uzyskiwania stopni awansu zawodowego przez nauczycieli. U drugiego dyrektora od razu na początku września, chociaż macie też oczywiście czas na złożenie tego wniosku 14 dni od dnia rozpoczęcia zajęć w szkole, więc nie musicie tego robić od razu 1 września. I tak staż rozpoczniecie 1 września w nowej placówce. Ale oczywiście im wcześniej złożycie ten wniosek, tym lepiej. Składacie wniosek do nowego dyrektora. Dyrektor sprawdza Wasz plan rozwoju, zatwierdza, ewentualnie nanosi poprawki, wyznacza Wam nowego opiekuna stażu, jeżeli jest to staż na stopień nauczyciela mianowanego. I zaczynacie realizować swój staż. W momencie, kiedy dostajecie ocenę dorobku zawodowego od poprzedniego od dyrektora, oczywiście ta ocena musi być pozytywna, aby kontynuować staż, i dostajecie zaświadczenie, donosicie do nowego dyrektora. I on już ma wystarczające dokumenty, żeby zaliczyć Wam poprzedni okres stażu. W momencie, kiedy kończycie staż, już definitywnie, już trwał on 2 lata i 9 miesięcy, wtedy składacie do ostatniego dyrektora sprawozdanie z całego okresu stażu. Wasz ostatni opiekun stażu składa projekt oceny dorobku zawodowego za cały okres stażu. Dyrektor daje Wam ocenę dorobku zawodowego również za cały okres stażu, biorąc pod uwagę ewentualnie te cząstkowe oceny dorobku zawodowego od poprzednich dyrektorów czy od poprzedniego dyrektora.
Daje Wam zaświadczenie również za cały okres stażu, w którym opisuje przebieg tego stażu w różnych placówkach. I Wy przystępujecie potem do egzaminu czy do rozmowy. Mam nadzieję, że wyjaśniłam to w jasny sposób. Jeżeli będziecie mieć jakieś wątpliwości, proszę pytajcie w komentarzach, postaram się jeszcze je wyjaśnić, jeżeli coś jest nie do końca jasne. Oczywiście, jeżeli jesteście w trakcie stażu na kolejny stopień awansu, też polecam, żebyście skorzystali z propozycji sprawozdań z planów rozwoju zawodowego, takich schematów, które znajdują się na mojej stronie www.lepszastrona.edu.pl. Linki będą pod tym filmem. Jeśli podobało się, dajcie mi kciuki w górę. Będzie to dla mnie informacja, że ten czas, który poświęcam na nagrywanie filmów, nie jest czasem straconym, że coś wnosi do Waszej pracy i wyjaśnia Wam pewne kwestie. Dziś dziękuję już za uwagę i jeśli macie pytania, pytajcie, na pewno na nie odpowiem. Dziękuję.